Środowisko artystyczne wokół Andrzeja Łapickiego nigdy nie zaakceptowało Kamili Łapickiej. O różnicy wieku między małżonkami mówiło się albo źle, albo wcale. Po śmierci aktora w 2012 roku Kamila Łapicka postanowiła na chwilę wyjechać z Polski, aby odpocząć od medialnego szumu. Gdy się poznali, Andrzej Łapicki miał 85 lat, a Kamila zaledwie 25. Mimo że niewielu wierzyło w trwałość ich związku, para zdecydowała się na wspólne życie. Małżeństwem byli przez 3 lata, aż do śmierci artysty. Choć początkowo młoda żona wspierała swojego męża, wraz z upływem czasu między nimi zaczęło się nieco psuć. Kamila Łapicka musiała zmierzyć się z trudną sytuacją po śmierci męża. Okazało się również, że Andrzej Łapicki wydziedziczył ją w testamencie. Wdowa nie była w stanie porozumieć się z krewnymi aktora i zdecydowała się na emigrację. Kamila wyjechała z Polski, zostawiając za sobą dotychczasowe życie. Na przestrzeni lat Kamila nieco się zmieniła. Z facebookowego profilu Łapickiej dowiadujemy się, że znów mieszka w Warszawie. Wdowa po Andrzeju Łapickim opublikowała niedawno również nowe zdjęcie, na którym widać, że zrezygnowała z blondu, pozostając wierna brązowemu, naturalniejszemu kolorowi.